Dzień dobry, kierowco. Manewr wyprzedzania wydaje się prostym manewrem, banalnie prostym, a w rzeczywistości, jeśli chcemy, żeby każdy dzień był dobry, musimy zdać sobie z tego sprawę, że to jest najbardziej niebezpieczny manewr, jaki możemy wykonać na drodze. Dlaczego? Bo musimy mierzyć siły na zamiary. W krótkim czasie musimy wykonać wiele czynności, takich jak ocenić odległość od pojazdów, ocenić ich prędkość, wybrać odpowiednie miejsce i oczywiście zasygnalizować ten manewr. Nie bez znaczenia jest dynamika właśnie naszego pojazdu, jak on przyspiesza. Musimy mieć tego też świadomość. Kochani, manewr na drodze jednojezdniowej jest jazdą pod prąd, więc szalenie niebezpiecznym manewrem. Bądźmy bezpieczni za kółkiem. Tego Wam życzę. Tyle samo powrotów, ile wyjazdów, ale do tego musimy być cały czas skoncentrowani i pokorni. Trzymajcie się, hej.